Czy jak słyszy pan Grzegorza Brauna, który mówi o tym, że wojska amerykańskie będą okupować Polskę, to pan się z tym zgadza? Czy pan się pod tym podpisuje?
Grzegorz Braun nie użył takich słów.
A co mówi o wojskach amerykańskich?
Grzegorz Braun mówi, że wojska amerykańskie nie możemy postrzegać głównej gwarancji naszej suwerenności i obronności w obecności tutaj zagranicznych wojsk. No i to jest podstawa doktryny wojskowej.
A nie mówił zdrada?
Wszelkiego...
Nie używał takich słów?
Mówił, że zdradą jest, jeżeli ktoś pokłada...
Zaprasza obce wojska.
Już tłumaczę. Mówił, że zdradą jest, jeżeli ktoś pokłada gwarancję bezpieczeństwa w obcych wojskach. No i to jest prawda. Podstawa doktryny wojskowej polega na tym, że zawsze główną siłą gwarantującą własne bezpieczeństwo musi być własna armia, a współpraca sojusznicza może mieć wyłącznie rolę pomocniczą. Natomiast w polskich głowach nastąpiło jakieś odwrócenie i to niestety dotyczy w dużej mierze samego PiSu i całego zaplecza PiS. To znaczy Ameryka jest przedstawiana, no właśnie nie zawsze.
Ale o tym mówią politycy, o tym mówią politycy Prawa i Sprawiedliwości.
Politycy Prawa i Sprawiedliwości mówią, że podstawą naszego bezpieczeństwa jest współpraca sojusznicza ze Stanami. A podstawą naszego bezpieczeństwa ma być siła naszej armii i strategia odstraszania, którą sami jesteśmy w stanie zrealizować. Zaś sojusze mogą być wyłącznie pomocą.
Ale to można by zrealizować łatwo w słowach, kiedy jest się politykiem opozycji. Natomiast jeśli chodzi o siłę armii, jeżeli chodzi o to, w jaki sposób ta armia funkcjonuje, to nie jest to proste i to jest rozłożone na lata.
No oczywiście, szczególnie jak się robi, tak jak minister Macierewicz, kilkuletnie opóźnienia w zamówieniach wojskowych.
A w tych latach ktoś musi gwarantować bezpieczeństwo. A kto nam ma gwarantować bezpieczeństwo, jak nie Stany Zjednoczone?
Naszą podstawową gwarancją bezpieczeństwa jest polskie wojsko, nie Stany Zjednoczone. Stany Zjednoczone mają rolę pomocniczą. Tam się zmieniają prezydenci. To jest państwo demokratyczne. Na państwach demokratycznych nigdy nie można w pełni polegać, bo nigdy nie wiadomo, kto tam będzie rządził. Przecież widzimy wyraźnie, w tej chwili sobie wpisali ustawę 447. Oficjalną ich linią dyplomacji stała się polityka antypolska i teraz nie wiadomo, co z tym zrobić, prawda?
No, nie wynika to z przemówień prezydenta Trumpa, nie wynika to ze zniesienia wiz dla Polski, nie wynika to z obecności.
No to prezydent Trump mówił, że NATO jest przestarzałe, wymsknęło mu się coś takiego, tak?
Nie.
No to trzeba umieć wyciągać wnioski z takich słów. Tak samo mówił, że daje Polakom bazy, bo przyszli do niego i powiedzieli, że sami za nie zapłacą. To nie jest żadna działalność dobroczynna, to nie jest już żadne misjonarstwo międzynarodowe jak za czasów Reagana. Mam wrażenie, że część polskich polityków i komentatorów zatrzymała się w czasach zimnej wojny i nie zauważyła, że ona się skończyła. I że w tej chwili jest polityka transakcyjna.
Zauważyła, że ona się skończyła, ale czy nie, nawet jeśli taka jest, to nie lepiej mieć bazy amerykańskie w Polsce, które jednak w jakiś sposób potwierdzają nasze bezpieczeństwo, niż ich nie mieć?
To jest temat do dyskusji. Zależy, co jest w tych bazach, zależy za jaką cenę. Ja przyznam szczerze, że bardzo uważnie śledziłem informacje po tym dealu, który ogłaszał prezydent Duda właśnie z amerykańskimi politykami, prezydentem Trumpem. I tak naprawdę takich informacji szczegółowych, jakie rodzaje wojsk po prostu zdolnych do jakich operacji mają być w Polsce, ile my za to zapłacimy, takiej informacji ja w mediach po prostu nie widziałem. W związku z czym uważam, że my wszyscy jesteśmy skazani wyłącznie na publicystyczne, spekulacyjne oceny I ja uważam, że to nie jest do końca odpowiedzialne. Odpowiedzialne jest powiedzieć, że my po prostu nie wiemy dokładnie, jak to będzie wyglądało. Myślę, że my powinniśmy przestać w polityce międzynarodowej Polski kierować się strachem, a zacząć kierować się własnym interesem. Naszym interesem jest nasze bezpieczeństwo, a nie wkurzanie Rosjan.
Ale to może właśnie własny... To właśnie może z myślenia, samodzielnego myślenia o własnym interesie wynika to, co proponuje Prawo i Sprawiedliwość. Z jednej strony koncepcja Trójmorza, z drugiej strony bliska współpraca ze Stanami Zjednoczonymi.
Trójmorze to jest hasło, które nigdy nie wyszło poza hasło. My postulowaliśmy jako Ruch Narodowy, żeby na przykład w ramach Grupy Wyszehradzkiej powołać stałe zgromadzenie parlamentarne, żeby zacieśniać współpracę państw Europy Środkowo-Wschodniej. Jacek Kurski też przebąkiwał, że będzie tworzony jakiś wspólny kanał telewizyjny dla Grupy Wyszehradzkiej, żeby była jakaś choćby minimalna wymiana informacyjno-kulturalna między naszymi narodami, której nie ma. Natomiast jak to w Polsce skończyło się na gadaniu, Fundacja Polsko-Węgierska przez rok nie mogła się z polskiej strony doczekać powołania władz, które miały w ogóle organizować współpracę polsko-węgierską. Węgrzy wyznaczyli te władze, z tego co wiem, w miesiąc czy kilka miesięcy, więc po prostu po naszej stronie jest ogromna niemoc i moim zdaniem jest dużo bicia piany na temat współpracy środkowoeuropejskiej. Natomiast faktów politycznych za bardzo nie ma, poza tak zwanym sojuszem strategicznym z Litwą, kosztem mniejszości polskiej na Litwie.
Nie kosztem, bo podpisano porozumienie.
Byłem na Wileńszczyźnie, rozmawiałem z Polakami, wiem, jaki mają pogląd na temat obecnej ambasador i polityki Warszawy.
Byłem na Wileńszczyźnie, rozmawiałem z Polakami,
Pierwszy raz to nastąpiło, że z Warszawy próbowano rozbijać polską partię na Litwie i tworzyć jakąś alternatywę.
ale
I to jest polityka między innymi środowiska Gazety Polskiej.
tam były rozmaite rzeczy, które się zdarzyły. Sprawa dotyczyła pieniędzy, skomplikowana, ale jednak Polacy, którzy są na
Oczywiście. Było tam nadużycie finansowe i takie rzeczy trzeba tępić, natomiast nie rozbijając jedności polskiej mniejszości.
Ale przecież jesteśmy po piątku, czyli po wielkim wydarzeniu, po tym jak wspólnie prezydenci Polski i Litwy i flagi białoruskie i taki duch pierwszej Rzeczpospolitej właśnie tam w Wilnie zademonstrował swoje istnienie tak na dobrą sprawę. To budzi pana uśmiech, bo pan nie wierzy w to porozumienie, w tego ducha pierwszej Rzeczpospolitej, ducha Związku Litewsko-Polsko-Białorusko-Ukraińskiego.
No to jest dopatrywanie się treści politycznej w wydarzeniach symbolicznych, które przez każdą stronę mogą być odbierane po swojemu. I to jest typowa sytuacja między Polską a Litwą, czy Polską a Białorusią, że Polacy żyją pewnymi mitami historycznymi, a druga strona wykorzystuje to w sposób dosyć wyrachowany. Niestety to mniejsze narody, mniejsi nasi sąsiedzi, tacy jak właśnie Litwini czy Białorusini, czy większe, choć może biedniejsze, w trudniejszym położeniu jak Ukraińcy, w sposób bardziej realistyczny często wykorzystują fakty z historii czy fakty z polityki międzynarodowej niż my.
Nieszczęściem polskiej prawicy jest to, że została zdominowana od chyba lat 80. Przez ludzi, którzy mają takie nastawienie, powiedziałbym, mistyczne do polityki wschodniej. I w Polsce mówienie o polityce wschodniej stało się synonimem zwalczania Rosji, a nie jakiegokolwiek realizmu politycznego. Doszło do tego, że jeżeli ktokolwiek próbuje coś powiedzieć bardziej realistycznego, to natychmiast jest oskarżany bez żadnych dowodów o to, że jest ruską onucą czy ruskim agentem. No, żyjemy w świecie absurdu, panie redaktorze.
Ale
A skupianie się w tej chwili na tym, że ktoś nawiązał...
niekoniecznie to jest bardzo, bardziej realistyczne i nie wiem, dlaczego pan nie widzi tego, że w stosunkach polsko-litewskich nastąpił przełom i jakościowa zmiana i o tym mówią też Polacy, którzy żyją na Wileńszczyźnie.
Na czym ten przełom polega, panie redaktorze? Ale na czym polega ten przełom, panie redaktorze?
Na tym, co zdarzyło się w piątek, na porozumieniu dotyczącym oświaty i na tym, że Litwini wiedzą o tym, że gwarancją bezpieczeństwa
Na tym, że gdzieś powiedziano sobie kilka słów, tak? No ale jakie porozumienie, panie redaktorze? Porozumienie polega na tym, że rząd Litwy powiedział, że będzie analizował rozwiązania. Oni to mówią od lat. A chodzi o to, że polskie dzieci, polska młodzież nie może zdawać matur w swoim języku, że rząd litewski będzie analizował, jak można tą kwestię rozwiązać.
podpisano oświatowe porozumienie. A właśnie podpisano porozumienie na ten temat. Ale Litwini sobie zdali sprawę, że gwarancją, jeżeli chcą być niepodległym krajem, to tym ważnym krajem, który może to gwarantować, jest Polska i wiedzą o tym,
To jest wyłącznie wyobrażenie po polskiej stronie, po części ludzi.
to nie jest prawda.
Realnym partnerem dla Litwinów są najsilniejsze stolice europejskie. Oczywiście jest trochę współpracy w ramach Unii Europejskiej między Polską a Litwą, ale moim zdaniem za ogromną cenę. Natomiast jak Litwini z różnych rzeczy sobie zdają sprawę, to między innymi pokazało zachowanie wobec kupionej przez Polaków rafinerii w Możejkach, gdzie zostały do niej rozebrane tory.
Ale potem zostały te tory przywrócone i to był, no ale to było wtedy, kiedy były gorsze stosunki polsko-litewskie i dlatego mówimy o tym, że te stosunki się poprawiły i są dobre, a nie...
Nie zajęło to wiele lat, wiele lat. No dobrze, czekamy na polską pisownię nazwisk, czekamy na przywrócenie nauczania w języku polskim w pełni praw dla polskiej mniejszości. Czekamy na cofnięcie kradzieży ziemi Polakom w ramach tak zwanej reprywatyzacji, którą przeprowadzono w sposób niesprawiedliwy, stosując sprytnie kryteria etniczne, tak żeby dyskryminować Polaków, a faworyzować Litwinów i wtedy odtrąbimy przełom. Natomiast na razie moim zdaniem mamy do czynienia z kontynuacją. Ja z litewskimi posłami rozmawiałem kilkanaście lat temu, wtedy było mówienie, że chcemy dobrych stosunków, teraz jest mówienie, że chcemy.
Czyli pana zdaniem
To takie rzeczy się robi w polityce międzynarodowej. Z jednej strony się realizuje swoje interesy, a z drugiej strony robi się publiczne gesty. I my Polacy mamy zbyt wrażliwe serduszka na publiczne gesty o charakterze symbolicznym, a za mało skupiamy się na rzeczywistej polityce.
to albo pan wykluczył się ze zbioru Polaków, albo pan nie uwzględnił siebie w tej analizie, bo nie ma pan tego ciepłego serduszka do tego, żeby relacje na tym serduszku opierać.
Może po prostu za dużo napatrzyłem się na to, jak rozgrywana jest polityka międzynarodowa. Dopiero co kolejny dyplomata izraelski oskarżył nasz kraj, że sami sobie tutaj fundowaliśmy Poprzez współpracę Holokaust, prawda? A mieliśmy tyle lat opowiadania o pojednaniu z Izraelem i partnerstwie tak zwanym strategicznym. I tu nie mówimy o jakimś nawiedzonym publicyście z jakiejś marginalnej gazety. Mówimy o pracownikach Ministerstwa Spraw Zagranicznych. No więc po prostu albo my Polacy wreszcie zaczniemy być bardziej, powiedziałbym, mieć odwagę zderzać się z brutalną rzeczywistością, albo będziemy żyli w świecie swoich mitów.
Ale
Polityka międzynarodowa to nie przyjaźń.
czy ten realizm polega na tym, że mamy uznać, że co, że Rosja i Moskwa jest takim zwykłym, normalnym partnerem,
Nie, nie jest absolutnie zwykłym ani normalnym partnerem. Rosja jest państwem silnym, działającym brutalnie, w sposób bardzo wyrachowany, realizującym swoje interesy, a niekiedy małostkowym wręcz.
a mamy się bać, dobrze, a mamy się bać zagrożenia ze strony Rosji, czy konfederata?
Mamy być odważni, nie powinniśmy się niczym bać, natomiast wszystkie zagrożenia trzeba widzieć.
I widzi pan te zagrożenia.
Oczywiście, oczywiście.
No i co?
No i powinniśmy się na nie szykować. Na przykład jeżeli są wojska amerykańskie, mamy sukces, to one nie powinny być rozmieszczone przy naszej granicy zachodniej, jeżeli to ma być niby obrona przed Rosją, tylko powinny być może rozmieszczone w państwach bałtyckich, a nie u nas. Może to państwa bałtyckie powinny za to zapłacić, bo one są najbardziej wysuniętym przyczółkiem NATO. I wszyscy strategzy wiedzą, że Rosja zdecyduje się przetestować NATO, to zdecyduje się uderzyć na Estonię albo na Łotwę. I mieliśmy dopiero co wypowiedź, zdaje się, wicepremiera Estonii o tym, co w przypadku, jeżeli NATO zawiedzie. Oni się nie boją takich rzeczy publicznie dyskutować, będąc w NATO i współpracując z Amerykanami. A u nas jest taka poprawność polityczna, że to paraliżuje wszelką dyskusję.
Zachęcam pana do wysłuchania rozmowy z Jackiem Bartosiakiem, która właśnie dotyczyła krajów bałtyckich, tego, co się dzieje w Kaliningradzie, dlaczego wojska amerykańskie stacjonują w Polsce, a nie w krajach bałtyckich i jaka jest siła uderzenia tych wojsk, które są w Kaliningradzie i co my powinniśmy zrobić.
Mhm. No jest ta myśl Jacka Bartosiaka, jest mówienie o tym przesmyku suwalskim. Ja znam te wszystkie <clears throat> kalkulacje, teorie, znam też Jacka Bartosiaka od samego początku, kiedy zaczął zabierać głos w polskiej debacie publicznej i uważam, że to są wartościowe przemyślenia. Uważam, że Jacek Bartosiak jest jedną z takich osób, które przełamują w Polsce poprawność polityczną, kwestionując też poziom realizmu dotychczasowej polskiej polityki międzynarodowej. Także tutaj się całkowicie zgadzam. Uważam, że to jest słuszny trop. W szczegółach nie musimy się zgadzać, natomiast
Ale mówi właśnie o tym zagrożeniu ze strony Rosji.
no ja też o nim mówię, bo pan redaktor mnie o to zapytał.
Dobrze.